Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Piotr Krenig z tej strony. Witam i pozdrawiam. Jak będziecie mieli okazję obejrzeć to wideo na żywo, to oczywiście tradycyjnie, choć pewnie to jest już trochę nudne, no ale czemuś to służy, poproszę Was o komentarz, jakiś znak życia. A jeśli uznacie, że warto tym się podzielić, to również o udostępnienie. W tle widzisz dwa monitory, bo jestem właśnie w Polsce. Przygotowuję się do oczywiście działań szkoleniowych i tam na górnym monitorze jest cytat, jak się okazuje, nie tylko przypisywany Einsteinowi, ale jest rzeczywiście autorstwem Einsteina. Tak, przeczytajmy. Najpierw postaraj się być wartościowym człowiekiem. Sukces nadejdzie sam. Pod spodem jest natomiast część mojej prezentacji mówiąca o kompetencjach, a więc o tych przyczynkach, które stanowią o sukcesie, które są fundamentem sukcesu, w szczególności fundamentem sukcesu dla tych, którzy chcą się rozwijać biznesowo, a akcent kładę, jak wiecie, na tych, którzy zajmują się, czy dla tych, którzy zajmują się taką formą przedsiębiorczości jak marketing sieciowy. Pozwólcie, że do tego trochę nawiążę, bo nie ukrywam, że przygotowując tutaj materiał do szkoleń, zainspirowany tym cytatem, uznałem, że warto tym się z Wami podzielić. Jeszcze raz proszę o komentarz, proszę o znak życia, czy jestem widziany, czy jestem słyszany. To pozwoli mi tutaj nie gadać po próżnicy, ale oczywiście też chodzi o to, żeby te magiczne facebookowe algorytmy wpuścić w ruch, puścić w ruch, tak. No dobrze, postaraj się być wartościowym człowiekiem. Najpierw postaraj się być wartościowym człowiekiem, sukces nadejdzie sam. To, że nadejdzie sam, jak się okazuje, musi być poprzedzone tym, że stajemy się bardziej wartościowym człowiekiem. Postaraj się być wartościowym człowiekiem. Ale co to znaczy? Co to znaczy postaraj się być wartościowym człowiekiem? No bo kiedy przejrzymy internet, kiedy posłuchamy różnych doradzaczy sukcesu, pewnie ja też należę do takich doradzaczy sukcesu, to znajdziemy wiele interpretacji tego właśnie powodów czy przyczynek do stania się człowiekiem sukcesu. No i jedni powiedzą, że rób lepsze rolki, pisz ładniejsze posty, coś tam jeszcze prostego, wygodnego. No i mamy to gotowe, sukces nadejdzie sam.
No ale pewnie czujesz w tym, co ja mówię, że to może nie wystarczyć, tak? Postaraj się być wartościowym człowiekiem, czyli ty, a więc nie to, co zewnętrzne, nie ładniejsze profile, nie ładniejsze posty, nie ładniejsze narzędzia, które sprawią, że będziesz lepiej zauważana, zauważany, tylko ty. A co to jest ty? Ano mamy to na tym dolnym slajdzie, czyli to, co kryje się pod pojęciem twoje kompetencje, bo to twoje kompetencje stanowią o tobie. A czym są kompetencje? No kompetencje to wiedza, umiejętności, postawa. No i gdyby tu była moja żona, to od razu by mnie jeszcze doprostowała i powiedziała jeszcze do tego doświadczenie, tak? Bo to są te rzeczy, które stanowią o twoich kompetencjach. Wiedza, umiejętności, postawa, no i doświadczenie, którego oczywiście siłą rzeczy nie mają osoby, które są młode, albo nie mają osoby, które dopiero w tę przestrzeń biznesową wchodzą, zwłaszcza kiedy wchodzą w przestrzeń biznesu marketingu sieciowego, chociaż ci z Was, którzy mnie znacie, wiecie, że definiuję takie pojęcie jak etykieta na czole, która stanowi o tym, jak jesteśmy przez innych postrzegani, a więc to bezpośrednio może się wiązać również z naszym doświadczeniem. Ale teraz czym są te kompetencje, czym jest wiedza, czym są umiejętności, czym jest postawa? No i jak ty i co ty robisz, żeby po to sięgnąć? No jeżeli mówimy o wiedzy, to oczywiście mówimy o wiedzy dotyczącej biznesu jako takiego, wiedzy dotyczącej marketingu sieciowego, wiedzy dotyczącej tego, co oferujesz, wiedzy dotyczącej tego, w jaki sposób prezentować to, co masz do zaoferowania, podstawy psychologii, psychologii komunikacji, wiedza dotycząca planu marketingowego, wiedza dotycząca również poruszania się w przestrzeni mediów społecznościowych i pewnie tutaj ta wiedza to zbiór różnych innych tak umiejętności i tych działań, które stanowią o tym, że czujesz się w tym temacie pewna, pewny. Umiejętności, no to umiejętność, tak, tworzenia listy, umiejętność zapraszania, umiejętność prezentowania, umiejętność radzenia sobie z obiekcjami, umiejętność finalizowania, umiejętność potem dalej prowadzenia zespołu. No a kiedy mówimy o postawie, no to mówimy o pozytywnym nastawieniu, mówimy o tym, co stanowi o tobie jako osobie, do której inni chcą się przyłączyć, dalej o osobie twojej jako potencjalnej liderce czy liderze, do którego inni chcą dołączać jako osoby, które chcą iść za twoim przykładem. No i o doświadczeniu już przez chwilę też wspomnieliśmy. Ale żeby nie zanudzać, to pytanie, które warto sobie zadać. Co ty robisz, aby Było to odpowiedzią na ten cytat Einsteina. Najpierw postaraj się być wartościowym człowiekiem. Sukces nadejdzie sam. Einstein nie mówi o tym. Najpierw postaraj się robić ładniejsze rolki, a ludzie będą się do ciebie sami zgłaszać. Czy to nie działa? Oczywiście, że może to ci pomóc, ale źle będzie, kiedy te twoje ładniejsze rolki, ładniejsze posty, nie chcę tu się bynajmniej czepiać rolek, tak, bo to są narzędzia, które mogą ci pomóc, ale źle będzie, kiedy te narzędzia będą tak naprawdę maskowały brak twojego rozwoju. Kiedy ktoś się do ciebie przyłączy, a potem się okaże, że czar pryska, bo owszem, są ładne rolki, ładny wizerunek, ale nie ma tego, co stanowi o tym, o czym Einstein powiedział. No, <laughs> to, że Einstein ma prawo do tego typu sformułowań, no to chyba nikt nie ma wątpliwości. Więc źle będzie, kiedy jest tylko to, co zewnętrzne, a nie ma tego, co stanowi o tobie. Więc ponawiam pytanie, co robisz, żebyś stał się bardziej wartościowym człowiekiem? Czy skupiasz się jedynie na tej drugiej części? Sukces nadejdzie sam. Sukces sam nie nadejdzie, jeżeli nie będzie tego wcześniej. A jeżeli nawet załapiesz się na jakieś momentum, na tą ekipę, która cię zachęca do tego, żebyś tu pierwsza, pierwszy się gdzieś tam przyłączył, przyłączyła, to przyjdzie taki moment, który będzie weryfikacją i kiedy ten moment nadejdzie, a dzisiaj to na rynku marketingu sieciowego bardzo wyraźnie widać, to okazuje się, że kiedy się coś rozlatuje, to nie wszyscy potrafią sobie z tym dać radę. Moi drodzy, czy mam na to jakieś antidotum? Ano mam. Mozolna praca, praca nad sobą. No i tu pewnie wielokrotnie mogłaś, jeśli gdzieś tam masz ze mną kontakt, czy mogłeś usłyszeć to, co często powtarzam, że marketing sieciowy to nie jest praca z produktami, to nie jest praca z klientami, to nawet nie jest praca ze współpracownikami. To jest praca przede wszystkim i ponad wszystko nad sobą, bo możesz reprezentować wspaniałą branżę, jaką jest marketing sieciowy, możesz reprezentować najlepszą firmę marketingu sieciowego, jeżeli taka istnieje, jeżeli taką wybrałaś czy wybrałeś, ale psu na budę się to zda, jeżeli ty będziesz sparaliżowana, sparaliżowany lękiem, co powiedzą znajomi, jeżeli nie będziesz potrafiła, potrafił opowiedzieć, czym się zajmujesz, skutecznie kogoś zachęcić i maskując to, zaczniesz używać drobnych kłamstewek, niedomówień albo przekoloryzowania rzeczywistości, używając pięknych programów graficznych albo czegoś tam jeszcze. Więc moi drodzy, jeśli chcecie korzystać ze sprawdzonych sposobów rozwoju, to będzie to wymagało inwestycji czasu, energii i inwestycji finansowej. To tak jak człowiek idzie do jakiejś szkoły i musi ten koszt ponieść, nie tylko koszt czesnego, chociaż dobrze wiecie, że renomowane szkoły kosztują ogromne pieniądze, ale koszt edukacji w postaci kupienia książek, w postaci czasu, energii, zmagania się ze słabościami i niechęciami do nauki. Po prostu trzeba ten koszt ponieść. Jeśli chcesz korzystać ze sprawdzonych sposobów, którymi ja się dzielę, tak, zapraszam. Za 2 tygodnie seminarium budowy biznesu. Najtańszy sposób na to, żeby nie tylko złapać bakcyla, nie tylko się nauczyć, ale również narzędzie, które możesz wykorzystać, przywożąc swoich partnerów biznesowych. Odbędzie się z tobą lub bez ciebie. Tylko możesz skorzystać. Jeśli jesteś daleko, proszę bardzo, Akademia Profesjonalnego Networkera. Najbardziej profesjonalny i największy program edukacyjny online, prawie 50 godzin zajęć, 4 poziomy, od ucznia do top lidera. Wszyscy, którzy tę akademię przeszli, zgodnie twierdzą, że to jest dla nich często zbiór treści, które są odkrywcze. Bardzo im to pomaga w rozwoju, w pracy z zespołem. Zapraszam. Nawiasem mówiąc, dzisiaj o 20 jest Zoom, zamknięty Zoom na grupie APN, Akademii Profesjonalnego Networkera. Jeśli ktoś z uczestników Akademii ogląda, to zapraszam, niech o 20 do tego Zooma dołączy. Jest taka sposobność w ramach właśnie bycia uczestnikiem Akademii, spotkania, porozmawiania, tak, rozwiania pewnych kwestii, omówienia różnych wyzwań, które przed Wami stoją. Jestem do Waszej dyspozycji. Więc moja droga, mój drogi, najpierw postaraj się być wartościowym człowiekiem. Sukces nadejdzie sam. Ale sukces sam nie nadejdzie bez tego pierwszego. A stanie się bardziej wartościowym człowiekiem, rozwijanie się, to nie żadna magia, nie żadne filozofowanie, nie żadne afirmowanie i zaklinanie rzeczywistości, żadne myślenie magiczne. To ciężka praca nad sobą, bo tym jest między innymi marketing sieciowy. Wiedza, umiejętności i postawa. A z czasem przyjdzie doświadczenie. Bardzo Wam dziękuję. Będzie mi bardzo miło z Wami się spotykać. Mam tutaj bardzo pracowity czas. Jestem w Polsce. Wybaczcie, że nie oznaczam miejsca, w którym jestem, bo to takie bardzo szczególne miejsce, ale mam sporo pracy, sporo wartościowych rzeczy będzie się działo. Wierzę też, że będę miał okazję spotykać się z Wami na Waszych wydarzeniach firmowych. Bardzo dziękuję za zaproszenia tych z Was, którzy mnie zapraszacie. Styczeń był bardzo intensywny, miałem okazję w trzech wspaniałych społecznościach gościć. W lutym również, marzec, kwiecień również zapowiadają się obficie, więc będzie mi bardzo miło z Wami się spotykać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Piotr Krenig z tej strony. Cześć.